Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj jest dwudziestego szóstego lutego dwa tysiące dwudziestego rok. Jeszcze postanowiłem skamerować jedną rodzinę. Jak sytuacja się ma w tej rodzinie, czy plastry z cukrem są zawilgocone, czy nie. To będzie ul raczej pełen pszczół, gniazdo pełne, pełne pszczół, a ponadto, proszę Państwa, ta rodzina jest mocna i miała wylotek około trzy i pół centymetra kwadratowego. Także o, zobaczymy, o, co tu jest. Temperatura jedenaście stopni Celsjusza. Wczoraj ta rodzina się pierwszy raz obleciała i zaraz tu na pierwszej ramce będziemy widzieć, co mamy na tych plastrach. Czy wodę, czy sucho. To jest ostatnia ramka. Proszę Państwa, tu trzy i pół centymetra wentylacji. Gniazdo pełne pszczół. Pszczoły dość luźno przykryte jedną gąbką. I tu jest sucho. Nie ma mokra. A więc mam już odpowiedź prawdopodobnie na pytanie. Tamte pszczoły miały za duszno. Tak, proszę Państwa, plastry suche. Chyba Państwo widzą pierwszy czerw, który nie będzie już wycinany, ponieważ wiadomo, warozy nie ma. Pszczoła młoda, dość ładnie się prezentuje. Także To jest ul wysoki, tu jest gniazdo wysokie, na około czterdzieści centymetrów. Proszę, tu jest odpowiedź na pytanie. Plastry są suche. I jeszcze, proszę Państwa, pokażę Wam dno ula. Chyba widać dno ula. Zero osypu. Proszę Państwa, tak przebiega zimowla w ciepłych ulach. Pszczoły na bieżąco usuwają osyp. I zaraz Państwu pokażę. Pszczółki pojawiły się z pyłkiem. No i teraz to gniazdo złożę. Pokarm mają. Nic tej rodzinie nie zagraża. Wczoraj się akurat obleciała dość późno. To jest ładna rodzina, która będzie przeniesiona na duży ul w niedługim czasie. No, gdzieś pod koniec marca. No i w tej chwili rameczki pójdą po dziewięć centymetrów, dziewięć milimetrów rozstawione, a pod koniec drugiej dekady kwietnia siedem i pół milimetra. Wzornikiem będę ramki odstawiał. Na ile tam wyjdą, to, to wyjdą. O. I teraz, proszę Państwa, to wszystko utkam deską zatworową. Deska zatworowa. Tu taka szmatka. O. I gąbka dziesięć centymetrów grubości, czy osiem. I proszę Państwa, teraz zabiorę Państwo do innej rodziny.
do innej rodziny, ponieważ mam tylko w całości mogę film zrobić na piętnaście centymetrów, osiemnaście minut, aby się wyrobić w tych osiemnastu minutach. I zobaczymy. Ta rodzina też była na wylotku jakie trzy centymetry. No to na pewno jest więcej niż centymetr. I zobaczymy, co w tej rodzinie jest. Czy plastry są suche, czy mokre. Tak. Tu muszę użyć dymu. Prawdopodobnie to jest wszystka pszczoła jaka w ulu u góry na ramkach. Teraz sobie wyciągnę. Proszę Państwa, widzicie, tu troszkę plaster osłonowy zawilgocony, ale niewiele. Zaczęło się nawet z niego wyciekać na dennicę, widzę. Teraz następny plaster. Tam on jest raczej suchy, on dostał z drugiego plastra kropelki. No, plaster osłonowy ostatni, nieobsiędziony. To nie jest znów tragedia. I co tu jest? No są, proszę Państwa, te, te takie minimalne kropelki. Tu jest dobra strona. No niestety, proszę Państwa, na gniazdo na osiem ramek około trzech centymetrów, czterech kwadratowych muszę wylotka zostawiać na mrozy. To są takie kropelki, które letko wychodzą, ale to jeszcze nie jest tragedia. No i jak mówiłem Państwu, pszczoła pięknie siedzi na ramce u góry.
No ale część jest, oblatuje się. Tu jest mała ilość czerwiu. No ale to nie będzie ten czerw wycinany, nie ma takiej potrzeby. No i teraz ten ul szybciutko składam. Rodzina pokarm ma. Także choćby trzeba było jej cały marzec w ulu siedzieć. Nie ma obawy, że pszczółki się osypią. No i wkładam ten pierwszy plaster. Tu, gdzie jest cukier niezasklepiony spodem, no to troszkę z niego woda idzie, ale ogólnie jest dobrze. I teraz, proszę Państwa, będę chciał jeszcze Państwu jedną rodzinę zaprezentować, trzecią, gdzie też w miarę tam wylotek miał trochę większe rozmiary, jak to wygląda, żeby to było na jednym filmie. O, żeby to było na jednym filmie. Jak Państwo widzicie, u mnie wszystko mocno ocieplone. Pierwszy ul, który prezentowałem, całkiem suchy, to tam było dość skąpe ocieplenie, jedna gąbka nieprzylegająca. No niestety to też trzeba wziąć pod uwagę. No i zobaczymy, co tu jest w tej mojej rodzinie. Ona samą jesienią to mi bardzo przysłabła. Co tu jest z tej rodziny? Nie. Nie wiadomo, czy ona aż tak słaba, czy siedzi bardziej w gnieździe. Ale o tym się przekonamy.
Aha, tu jest plaster przecięty. Proszę Państwa, no w miarę plaster suchy, ale spód ramki jest niezasklepiony i tam z tego spodu niestety kropelki poszły. I zobaczymy, jak tu to wszystko wygląda. No tu jest w miarę poprawnie, w miarę sucho. No tak wygląda, że niestety będę musiał większe wylotki na mrozy zostawiać. Proszę Państwa, no tu jest plastry suche. To jest bardzo ciepły ul. To przy moment się odrodzi. Tak, tu są plastry suche. Pokarmu mało wyjedzone. A tu jest, proszę Państwa, mateczka. Piękna i wspaniała. No i suche plastry. Popatrzę za tą matką jeszcze na plastrze. No nie mogę się za nią dopatrzeć. Może to na tej stronie była. Albo inaczej zrobimy. No i znikła. Tą ramkę zawieszę. Wyciągnę drugą ramkę. Tak, tu na przodzie jest dość dobrze wyjedzone ula. I proszę Państwa, jeszcze pokażę dno ula. Proszę popatrzeć na dno ula. Na dnie ula jest czyściutko. Nie ma nic. I tak jest prawie w każdym moim ulu. No i proszę Państwa, tym ujęciem będę kończył to nagrywanie. Jak widać, no te trzy cztery centymetry kwadratowe w moim ulach musi być wylotku, musi być otwór wylotkowy. jeden centymetr kwadratowy niestety Powoduje to, co powoduje. Przy tej jakości cukru przed rokiem dwa tysiące szesnastym takiego zjawiska raczej nie obserwowałem, tylko po roku dwa tysiące szesnastym ja to wiązałem z nawłocią, a jednak to nie jest z nawłocią, to jest związane z jakością cukru i niestety będę musiał co najmniej te trzy centymetry kwadratowe wylotku zostawić na całą zimę, na mrozy, bo wiadomo, że na mrozach jest największe zagrożenie na tworzenie się, na skraplanie się, na, y, po prostu pochłanianie wilgoci przez, y, plastry. No i tym ujęciem będę się z Państwem żegnał.